Witam Was serdecznie, kochani. Mam prośbę, czy moglibyście sprawdzić, czy przypadkiem przycisk subskrybuj się nie odsubskrybował? Pamiętajcie też o dzwoneczku, to pozwoli Wam nie ominąć bardzo ciekawego kontentu. A tym razem zapraszam, zaczniemy dniem, a skończymy nocą.
Cześć Borkoś. Znamy się tylko z kanału, ale ratownik z Bojtaxi.
Siema. A, dobra.
Pani jest w ciąży siódmy, ósmy miesiąc. Pani e, po pasie ma ślad na brzuchu.
Dobra.
Ogólnie boli ją delikatnie w okolicy z prawej strony, żadnych innych urazów mi, że tak powiem, nie wskazuje.
Dobra. Pan jest w ciąży, tak?
Tak, pani jest w ciąży siódmy, ósmy miesiąc.
Pani mówi po polsku?
Ja mogę.
Nie.
Dobra. W którym miesiącu jest?
Siedem i pół.
W którym?
Siedem i pół.
siedem i pół. Czy straciła przytomność, czy nie?
Co, co?
Czy straciła przytomność? Pamięta wszystko, tak? Pani otworzy oczy, open eyes. Okej. Czy czuje ból brzucha?
Pani, pani mówiła tu do, w okolicach, w okolicach P M K pani mówiła, że...
Tam. Siema, mordo.
Zapraszam panią do samochodu, porozmawiamy sobie, dobrze?
A,
Siema, mordo.
You speak English? So, so.
Pani nie mówi po polsku, ten pan tłumaczy.
Pan, ja mogę pomóc.
Tłumaczy?
Tak, ten mąż tłumaczy.
Dobra, spoko. Tylko ta jedna osoba?
Tylko jedna osoba. Jeszcze się przepytam, ale na razie ta jedna. Dzięki. No.
Ogólnie wiesz, o, dosyć niedawno obserwuję twój kanał, ale e, tak, e, miałem nadzieję, że kiedyś się spotkałem, bo z-, dużo jeżdżę, pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy robię po Warszawie, więc...
No i... A, no to fajnie. Więcej poszkodowanych nie ma.
Nie, pani wszystko okej.
Nie, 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 ja okej.
U pani wszystko w porządku, tak?
Nie, w porządku, no wie pan, tylko ten.
Pani którym autem jechała? Tym autem kto jechał?
Ja, pan.
Wszystko w porządku?
No to standardowo boli mnie szyja, ale to myślę, że...
Aha.
że, że...
To będzie, ból będzie wychodził, wie pan? Co tam, przyjacielu?
Dzwonimy jeden patrol.
Dobra, dobra.
Tylko ta jedna?
Co tam, mordko?
Tylko ta jedna?
Tak, tylko ta jedna. Tutaj przy tej stłuczce ta pani nic jej nie jest. Ten też łazi, trochę go szyja boli. Powiedziałem, że sobie kupił środki przeciwbólowe i wydroży.
A, Opel jest, no i Opel jest.
Jedna poszkodowana w karetce. W moich filmach cały czas powtarzam badanie urazowe, to w głowę wchodzi, prawda?
Tak, tak, to jest, to, to jest bardzo ważne, bo...
Trzymaj się, mordko.
Na razie, trzymaj.
Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski. Pan y, ma jakieś problemy zdrowotne?
Znaczy, powiem tak, mam delikatny ból w lewej kostce i pobolewa mnie tu z tej strony kolana. No tyle, tyle, no nie wiem, czy od tego, że cisnąłem te hamulce, czy co, no ale tak, no tak jest, no.
Dobrze. Aha, aha. A, ale nie uderzył pan nigdzie głową?
Nie, ja ani głową nie uderzyłem, ani nie uderzyłem nogą w nic, nie? Także nie było czegoś takiego.
Rozumiem, dobra. To sprawdzimy sobie, co w trawie piszczy, dobra?
No dobra, no.
Super.
Ruchomość jest, wszystko jest, tak, no ale...
Dobra. W którym miejscu boli ta nóżka? Tutaj, tak? Dobra.
Nie no, ruchomość jest, no mówię, no może to od nagłego wciśnięcia, nie?
Dobra.
Nie, nic nie pobolewa.
Dobra.
Metr osiemdziesiąt siedem.
Dobra. Teraz luźno nóżkę, luźno.
sto.
Luźno nogę, nogę, nogę luźno. Czy taki, taki ruch boli, czy nie?
Nie, nadciśnienie. Nie.
Dobra. Taki delikatny przedwyprost boli?
Nie.
Dobra. Dobra, rzepka jest cała. Nie sądzę, żeby tam coś z więzadłami było. Piszczel.
Nie, tak to nie.
Strzałka cała.
Jak tylko napinam, to ewidentnie tam gdzieś w środku, ale to może to od przyciśnięcia.
Dobra. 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 Nie stracił pan przytomności?
Nie, nie, tak to nie.
Czyli tylko ta noga, nic więcej.
Tylko to, tak.
I to wynika z tego, że pan po prostu ostro cisnął hamulce, tak?
Być może od tego, tak? No bo to było nagle, tak? To się za chwilę tak ujawniło, tak? To nie było, że od razu, nie?
Dobra. Dobra, przekażę pana zespołowi, który pewnie tutaj przyjedzie. Bo pan chce, żeby karetka przyjechała, czy nie?
To już wezwałem, tak.
Dobra. Do ich przyjazdu będę z panem, także proszę się nie denerwować, będzie wszystko dobrze. Siema mordo.
Siemanko, co tam?
Pan nie doznał urazu w wyniku zderzenia, tylko w wyniku y, ciśnięcia w hamulec.
Dobry.
Aha.
Mówi, że go kolano boli. Ja zbadałem panu te kolano.
Najprawdopodobniej, tak, no bo nie uderzyłem kolanem.
Pan ma zarówno więzadła w porządku, jak i kości, jak i mięśnie, jak i rzepkę. Po prostu poczuł taką dolegliwość od nagłego hamowania i to wszystko.
Dobra.
Nie uderzył głową, przytomny, nic mu nie jest poza tym, że tylko to.
Dobra. Chce pan jechać do szpitala?
Znaczy myślę, że do szpitala to nie ma powodu, tak?
No bo to jak się pan czuje?
Znaczy w sensie tylko tutaj taki delikatny, no ale nie, nie od uderzenia, także może to jest jakieś napięcie, no.
Bo tak naprawdę... Mhm. No bo tak naprawdę w tej chwili chodzi tylko o to, żeby zrobić panu U S G, ewentualnie R T G e, tego kolana i tyle. Bo jeżeli pan może ruszać nogą, może pan na tej nodze
Ale to
Ta pan, pan?
stać?
tak będzie, że pojedziemy i dziesięć godzin na izbie?
No tak, może też być.
To może jak mi się pogorszy, to ja pojadę na izbę, co? No bo to wie pan jak to jest, nie?
To też tak może być. No, oczywiście.
Hej kochani, witam was serdecznie na kolejnym patrolu. Dużo nie muszę mówić, jest po prostu wieczór w piątek. A wiemy, co to znaczy piątek piątunio. Chodźcie ze mną, będzie się działo.
Kolega tam zepsuł nogę, a naprawdę bardzo potrzebuje ambulans.
No i gdzie on jest?
Witam serdecznie, co się dzieje?
Tak.
Nie, nie, nie,
Nie, tu, tu, tutaj, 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 tutaj.
Udo, tak?
Tak.
Dobra, a co się stało? Powiedz, jak to się stało?
On tutaj trzymał swoją dziewczynę i tre, teraz...
Dzwonił pan po pogotowie?
Tak.
Dzwoniłem po pogotowie.
Zbadam cię, dobrze?
Dobrze. Naprawdę on bardzo, bardzo źle się czuje tutaj.
Nic nie będzie boli, ja muszę sprawdzić po prostu. Tylko założę rękawiczki, dobrze? Powiedz mi taką rzecz.
Założymy maseczkę.
Все буде нормально, що ти переживаєш?
Czy tylko ta noga cię boli, czy coś jeszcze?
Tylko ta noga, блядь.
Ja sobie ją oświetlę. Czyli głową nigdzie nie uderzyłeś?
Nie uderzyłem, nie.
Dobra. Ja teraz będę ci badał nogę od stopy do biodra. A ty mów, gdzie cię boli, ok? Tutaj jest ok?
Wyczuwam, wyczuwam nogę, tak.
Ale czy jest ok? Boli?
Okej, okej, nie ma boli.
Tu?
Nie ma.
Tu?
Nie ma, nie ma.
Tu?
Nie ma.
Ja казав, що то пах.
Boli.
Złamaną ma.
Złamaną?
No.
Naprawdę?
No. I to mocno.
No to dzwonimy po, po zielonych, znaczy po...
Jak po zielonych, po pomarańczowych.
Pomarańczowych. Przepraszam. Nie jestem dobry z kolorów, nie?
Wezwę karetkę, dadzą mu zastrzyk przeciwbólowy, to nie ma sensu na żywca go teraz. Luźno nogę, luźno, luźno. O, tak. A ta noga niech jest tak podwinięta. O, i teraz się nie będzie bolało. To jest złamana kość udowa.
Ajaj.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Przyjedzie skora pomoż, dostaniesz leki przeciwbólowe i pojedziesz w palnicę.
Ratownictwo medyczne. Rozmowa nagrywana. Proszę czekać na zgłoszenie.
Ratownictwo medyczne osiem dziewięć, słucham.
Cześć, Borkoś z tej strony z Motoambulansu. Jestem tutaj na pasażu wiślanym koło Syrenki i jest gość, który ma złamaną kość udową. Myślałem, że może skręcił nogę, to bym go zaopatrzył i sobie pojechał sam do szpitala.
Ale czy to jest ten koło Muzeum Kopernika?
Między Muzeum Kopernika a Syrenką przy tym, przy, przy moście.
Tam jedzie zespół, to nie wiem.
Super, to dobra, to ja tutaj jestem z nim, ja go zabezpieczam. On ma złamaną kość udową, bo to jest pod mostem, pod mostem. A ja wyślę, wyślę ludzi, żeby ich pokierowali.
Dobrze, świetnie, bardzo dziękuję.
Dzięki bardzo, hej.
No, hej.
Koledzy, jeden tutaj, jeden tutaj. Idź i, i pokieruj kar karetkę tutaj, ambulans.
No, no, no.
Okej, okej.
No to dobrze, jak śpi, to znaczy, że go nie boli. Po to ludzie przysypiają, żeby ich nie bolało. Po co go budzicie?
Nie, nie, no. Ale to prawda.
To jest w filmach się napatrzyliście, że mówią nie śpi, nie śpi. On, on, on przeżyje, spokojnie. A że jest pod wpływem alkoholu, to przysypia. Właśnie alkohol działa znieczulająco. Halo, weź ten, weź ten koc, okryj go ze mną.
A куди то за
Bo to, żeby było ciepło mu. I okrywamy go.
Cześć! Słuchaj, myślałem... Cześć, kochana. Cześć. No, myślałem, że to jest normalne jakieś, wiesz, skręcenie stawu skokowe, bo tak już pięć osób pognałem do szpitali samych. Ma złamaną kość udową. Jak, ja nawet mu nie uruchomiłem, bo jak trzeba będzie wejść mu z fentanylem, bo nie ruszycie go. Kość prawa udowa trzaśnięta z przemieszczeniem. Jak, widzisz tutaj?
No jest, jest.
Jest. On jak, pod, jak go ruszasz, to zaczyna podnosić, taki kigut się mu wysuwa.
No, do, no widzę, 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 widzę.
No.
Dobra, weźmiemy go wtedy. Alkohol był?
Było, no pewnie, że był.
No trochę, no trochę.
Ej, słuchajcie, nie, nie przeszkadzajmy, nie? Po prostu odsuńmy się spokojnie.
Ти не будеш зі мною?
Можу, ale on też chce, on też może.
Та їдь зі мною, блядь.
Я будет, я бы и на...
Musisz ty rozszerzyć, zobacz. Jak ty rozszerzysz, o, temu łatwiej będzie. O tak robi.
Chciał, żeby mu złożyć.
A, ale nie, bo chodzi o to, no naciskaj teraz.
Nie.
O, widziałeś?
A, no dobra, dobra.
Oni są tutaj w pięcioro, weźmiemy go normalnie.
Tak.
Zabierz tą gitarę.
Zabierz gitarę.
Zabierz gitarę.
Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Четыре часа ночи, в шесть утра на работу.
Raz, dwa, trzy.
Спасибо вам.
Tak, zarejestrować. Leczy się na coś?
Mówi, że nie ma alergii, pytałem.
Чи я лечим?
No.
Nie, zdrowy.
Nie, teraz
Jakieś alergie na leki?
Zdrowy jak byk.
No.
Kiedy jadł ostatnio? Posiłek kiedy był?
Kusiał kiedy ty ostatnio?
Jest okej.
Nie, no nie jest okej, ma złamaną nogę.
No.
Eee.
Ale jakby jest zapakowany do...
Tak, tak, jedzie do szpitala. Halo, przyjacielu.
No.
Nie leż na ziemi, pogotowie do ciebie wołają. Halo. Chodź, siadaj tutaj.
O Boże.
Tu siadaj. Wezwij z jakiegoś Ubera.
Znaczy...
Halo, przyjacielu. Bo karetkę do ciebie woła, pogotowie wołają.
Jaka, jaka karetka?
Wezwij sobie Ubera tutaj, niech się zabiera stąd. Nie śpi tutaj, okej?